Panie, ile za to?
Ile?
Co tak drogo?
Panie, Serbiak sprzedawał, to płakał. Pan chce za darmo?
Nie za darmo, może jakiś rabat, coś tego.
Jak? Na co rabat, panie?
Z ubezpieczeniem taniej kupił.
Ubezpieczenie? Pan chcesz rabat na ubezpieczenie, tu cena jest jak złoto. Jak pan chcesz tanie ubezpieczenie, to wejdź pan na porównywarkę ubezpieczeń Mubi. Piszesz pan parametry tego pojazdu, począwszy od modelu, roku i tak dalej, i tak dalej. Wyskoczy panu spersonalizowana oferta. A pan pamięta, jak piszesz pan hasło Strong Ekipa, to dostaniesz pan rabat. A za polecenie dla rodziny i dla znajomych podwajamy rabat. Więc panie, bierz pan, bo jak za darmo.
Nie wiem, żeby Niemiec do granicy gonił, ale żeby Serb płakał. Dobra, biorę.
Jeszcze stoi wyje.
Pamiętajcie, że Mubi ubezpieczyć tanio lubi. Serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Strong Ekipa. Słuchajcie, dzisiaj wielkie wydarzenie, jesteśmy na turnieju charytatywnym, który jest inspirowany filmem Piłkarski Poker.
Tak jest, słuchajcie, reprezentujemy drużynę Odlew Poznań. E, gramy jaki drugi mecz z Białą Białystok, pierwszy mecz gra Kokonu z Powiślem Warszawa. No i co, no, zbieramy tutaj e, pieniążki charytatywnie na...
Na leczenie, na leczenie, na chorą dziewczynkę, słuchajcie, cel szczytny, cel charytatywny.
Tak jest.
Jeżeli mamy tutaj, mamy tutaj fanów filmu Piłkarski Poker, na pewno pamiętacie, no rozgrywki tak można powiedzieć, że są już bez sensu, bo mecze dawno sprzedane. Wyjdzie w filmie, słuchajcie, fantastyczny turniej dzisiaj przed nami. Turniej realizowany w Skierniewicach, turniej na podstawie filmu Piłkarski Poker. Przed nami wielkie emocje sportowe, ale nie tylko. Dobra, przebieramy.
Widzisz, jak się widzisz w pierwszej drużynie?
Ja dzisiaj jestem
Koordynator!
demonem driblingu i szakalem, jestem szakalem partneru dzisiaj. Jestem nastawiony bojowo.
Dobra, to, to, czyli, to czyli będziesz mocno dopingował za...
Nie. Ja widzę się w pierwszej jedenastce.
Nie mów, że ty tu grasz, ty.
Gram. Ja tu gram, ja, ja, ja ci więcej powiem. Ja ciągnę tą grę.
Słuchajcie, ja, to, ja coś wam powiem. Gadka gadką, wiadomo, każdy chce wygrać, ale tutaj najszczytniejszy cel to jest pomóc tej chorej dziewczynie.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything.
Tak może byśmy zaczęli.
O honor na... Albo Paweł albo Grzesiek pierwszy.
Tak.
Tak, będziemy zmieniać.
Który z was?
I żebyśmy blisko, wąsko, wąsko, blisko siebie grali, żeby nas nie rozklepywali. Wtedy nie będziemy musieli dużo biegać.
Od połowy boiska, nie?
Od połowy boiska. Tak, przyjmujemy na swoje. Sobie grają, tu są groźniejsi. Przy naszej, przy naszej, przy naszym odbiorze idziemy z konterką,
Nie dajmy się wciągnąć.
Dobra.
szybki atak, dawaj, jedziemy. Dawaj. Co krzyczymy?
Przychodź.
Odlew.
Odlew.
Nie wyszło, ale dobra. Układa się jak ta gra. Ja z nowym składzie tylko dlatego, że nie mam, że nie mam tu układów. Tak to bym grał.
Strzał rozpoznawczy.
Strzał rozpoznawczy, tak. Dobra, jedziemy. Róg, róg, róg.
Gol, gol, gol. Emocje, emocje. Dobrze zacząć, nie przegrać byłoby najlepiej, ale...
Nie powinno być, że on na, na, na ostatni powinien być taki żwawszy, wiesz?
Czternasty.
Dobra, dawaj ta zmianę.
Wyszogrodzki, wycofanie do tyłu.
Znaczy na razie dobrze, powoli wchodzimy w mecz.
Oni mają dobrego bramkarza.
Wiem, Sandomierski Grzegorz, no. Ja przede wszystkim ja uważam, że tanio skóry nie sprzedamy.
Tanio skóry nie sprzedamy, a samo się nic nie zrobi, pamiętajcie.
I a, a kamień kiedy będziemy gotować?
Co?
Kamień.
Ugotujemy, myślę, że w następnym meczu.
Przejęta teraz piłka, będzie szansa. Trudne zagranie. Do przodu sztuczka techniczna. Uderz! Mamy bramkę!
Masa!
Drodzy Państwo, jeden do jednego.
Masa robi swoje, masa!
Maciek. Próba z daleka, uderzenie. Teraz szansa na kontrę. Wyszogrodzki. Wyszogrodzki uspokoił. Pingujemy. Pięć, cztery, uderzenie, ależ było blisko. Ale ostatecznie mamy remis.
Dobra, remis! Lepszy remis niż w dupę!
Odlew Poznań.
Gdzieś! Gdzieś!
Jeden do jednego.
Gdzieś!
Wielkie brawa.
Brawo, Krzychu!
I drodzy Państwo,
Słuchajcie, cieszę się, to jest niesamowite. W życiu bym nie, nie przypuszczał, będę miał możliwość kiedykolwiek w życiu wystąpić na parkiecie razem z panem Darkiem Dziekanowskim, a wystąpić z nim jeszcze w koszulkach sławetnego filmu Piłkarski Poker to już w ogóle. Panie Darku, jak się zaczęła pana przygoda z filmem Piłkarski Poker? Jak pan trafił do tego filmu? I jak się panu podobała cała produkcja?
Tak, miałem dylemat, czy, czy kontynuować karierę piłkarską, czy być aktorem.
<laughs> Aż, aż tak poszło. <laughs>
<laughs> Tak poszło. E, nie wiem, czy dobrze wygrałem, wybrałem, dlatego że wiele osób mówi, że zaprzepaściłem swoją karierę, także do tej pory żałuję, że w drugim kierunku nie poszedłem.
Aż, aż tak.
Panie Darku, takie odnośnie piłkarskiego pokeru.
Bum.
To były lata e, osiemdziesiąty ósmy, jak e, film został wypuszczony. Czy pan może powiedzieć, czy piłkarski poker był odzwierciedleniem tego, co się działo w piłce nożnej wtedy?
Absolutnie.
Tak czy nie?
Absolutnie.
<laughs> Absolutnie nie.
Absolutnie. Była uczciwa gra. Uczciwa gra. To były to bardzo trudne czasy. To było dużo bałaganu w piłce, pomimo tego, że lata siedemdziesiąte i osiemdziesiąte były naprawdę niesamowite pod względem sukcesu polskiej piłki. Ale faktycznie był czasami bałagan w tej piłce i no ale to też trzeba powiedzieć, że to były, no nie, może to trochę przerysowane było w tym filmie może, ale, ale na pewno takie rzeczy miały miejsce.
Pana zmiennikiem był Olaf Lubaszenko. Pamiętam, że kontuzja, kontuzja.
No tak, chciał dostać... Nie, nie, to jego, jego wymyślenie, wymysły, wymysły, tak, absolutnie.
Wszedł grom.
Żadnej kontuzji nie miał.
Gdyby teraz, gdyby teraz była druga część piłkarskiego pokeru, wziąłby pan udział?
To znaczy, e, pamiętam jak mnie zmieniał Olaf i mówi, będę lepszy od ciebie.
Znaczy ja wczoraj widziałem, ja wczoraj widziałem Olafa, teraz widzę pana, jak miał o formy powiedzieć, to chyba teraz by pana już nie zmienił.
Piłkę.
<laughs>
No tak, e, no tak, ale Olaf e, pamiętam. Z Olafem graliśmy fantastyczny mecz z Włochami, aktorzy. Na stadionie Wojska Polskiego graliśmy, Ramazzotti wtedy był po drugiej stronie. U nas też wielu znakomitych postaci. Dorociński strzelił bramkę, jeden zero, wygraliśmy pełny stadion. Patronat miała pani prezydent Kwaśniewska. To też były wspaniałe czasy, gdzie na aktorów przychodził komplet, po prostu było pełen stadion na Lech.
A jak w tamtym okresie patrzono na piłkarzy, którzy wystąpili w tym filmie? Czy była jakaś może koło tego zła taka otoczka, że no wiadomo, tutaj korupcja się pojawiała, a wy na co dzień występowaliście no, w zawodowym sporcie?
To znaczy my tak naprawdę zaproszeni zostaliśmy do tego filmu. E, wiedzieliśmy o tym filmie, ale chyba nie zdawaliśmy sobie sprawy, bo tak, bo, bo film jest to, jest to taka trochę fikcja, to nie naprawdę się dzieje.
O czym to będzie? Ja przerwę panu tylko, ja się wczoraj dopiero dowiedziałem od reżysera, że w pierwotnej wersji tytuł brzmiał Kocham piłkę. Dlatego bardzo dużo ludzi szło do tego filmu, bo nie wiedziało, o czym to będzie.
Więc stąd też moje pytanie właśnie.
Kocham piłkę, kocham piłkę. Dobrze, każdy by chciał w tym wystąpić, nie?
Tak. Zgadza się. Ja myślę, że nie spodziewaliśmy się, że to będzie taki kultowy film, że, że zagranie tam troszeczkę, tylko kilka chwil spowoduje, że um, no miło mi jest, jeżeli po raz dziesiąty albo dwudziesty ktoś tam siada przed telewizorem i mówi, ogląda, bo no, ogląda się Vabank, ogląda się, nie wiem, piłkarski poker, prawda, można jeszcze wymienić Misia, prawda.
O,
Rozmowy
Oczywiście,
klasyka,
kontrolowane.
oczywiście tu, oczywiście Miś i tak dalej jest niesamowity, to, to, ale jest to,
klasyka. Nie lubię poniedziałku.
Nie no.
tak, ale
Ja oglądałem ten film wiele razy. Jak ten film można sklasyfikować? To jest film obyczajowy, komedia, yy, czy, czy, trochę ta, czy trochę dramat?
Dramat poniekąd.
Myślę, że i to, i to, i to, że to był film, który antycypował y, to mieszanie gatunków, prawda? Teraz mamy, nie wiem, kuchnię fusion, bo to są z czterech kontynentów różne potrawy i coś nowego z tego wychodzi. I kiedyś były czyste gatunki, to tylko kryminał, to tylko love story, a potem widownia żądała, żeby mieć i takie wrażenia, i takie, i takie. I ja, biorąc to pod uwagę, postanowiłem potasować te elementy i użyć w jednym filmie. W związku z tym to jest i dramat, ale i komedia. W związku z tym to jest film psychologiczny, ale i kino akcji.
Ale słuchaj, ja cię nie po to tutaj transferowałem, żebyś ty tak stał na boisku, ty musisz biegać.
Ale nie strzelaj. Ale to ty, kurde, za gruby trochę jesteś.
Ja za gruby.
Dobra, dobra, panowie, z kim teraz gramy?
No za gruby, na bramkę, na bramkę, gruby na bramkę.
Z kim teraz gramy?
Buduje mi się zawodnik.
Gruby na bramkę.
Który?
Gruby na bramkę.
Sprzedajemy go, kurwa, do Łowicza nie gra, sprzeda sprzedamy.
Ze Skierniewicami gramy.
Dobra.
Nie, no trzeba wyjść. Tak jak wyszliśmy od razu, potem już ze zmiany, nie?
I potem zamieniasz.
No.
Dobra, to się rozgrzejemy.
Tysiąc złotych. Po raz trzeci sprzedane! Wielkie brawa dla pana!
Grałeś? Nagrałeś?
A teraz, drodzy Państwo, tak jest.
Nagrałeś? No.
Koszulka proszę. pięćset złotych, mamy wywoławczą. Patrzę dalej, patrzę dalej. pięćset złotych po raz pierwszy. siedemset tam na dole. Druga minuta, cały czas zero w tym starciu. Od Cezak przyjmuje piłkę. Cezak. I teraz mamy Kiwała do Zani Gdynia, Kiwała do Cezaka i czy to będzie Kiwała, jest jeden zero! Okrzyknijmy! Gol dla Może się zmienić, drodzy Państwo, teraz przechwyt, czy to jest ta okazja? I to jest ta okazja! Bramkę zdobywa kontra, to była strata. I czy teraz Dąbrowski? I to jest to! Dąbrowski dwa do jednego dla Odlewu Poznań. Doskonała znana postać Skierniewica! I mamy remis dwa do dwóch.
Oczywiście rzuciłem się w siatkę, bo to była nagrywana scena prawdziwa, tak resztę to było z filmu. Znaczy z filmu, przepraszam, z meczu.
A kto wtedy rzucał piłkę? To było wyrzucone z autu, z tego co pamiętam?
Nie wiem, nie pamiętam skąd to było, naprawdę to już było tak dawno, że nie, nie przypomnę sobie.
Ale grając, grając w tym filmie, myślał o tym, że to będzie, no ta, że, te, te, że, że, że ta promocja tego filmu tak wybuchnie, że będzie kontynuowany przez lata, że będzie wspominany, że będą organizowane takie turnieje, jak dzisiaj upamiętniające ten film.
Tak, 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 dlatego że Olaf Lubaszenko, wspaniały aktor. Wojtek Gąsowski, który komentował z Darkiem Szpakowskim, wspaniała plejada gwiazd. Także do dzisiaj ten film wszyscy oglądają. Ja pracuję w Szkole Mistrzostwa Sportowego. Trenerzy, z którymi pracuję, oglądają i mamy rodzynka w szkole, aktora.
A pan, a pan od razu wiedział, że to będzie film pokazujący przekręty w piłce nożnej. Czy, czy po prostu, że to będzie film o, o piłce?
Prawdziwy film o piłce.
Prawdziwy film.
Prawdziwy film o piłce.
Prawdziwy, prawdziwy film o piłce. Nic dodać, nic ująć.
Panie Zbigniewie, nie, wiadomo, że ciężko jest powiedzieć tak lub nie, ale na to pytanie wiem, że da. Czy futbol, czy prawdziwy futbol polski wygląda tak jak ten film?
W tej chwili się zmieniło, ale kiedyś musicie sami zadać sobie to.
Czyli wszystko wiemy, słuchajcie, a was serdecznie zachęcamy do obejrzenia filmu Piłkarski Poker, jeżeli ktoś tego nie obejrzał.
Tak.
To jest wielkim szczęściarzem, bo ja bym chciał tego nie oglądać i obejrzeć to pierwszy raz. Jest z nami znakomity komentator, pan Dariusz Szpakowski.
Konrad, ja cię bardzo proszę. No bądźmy poważni. No jesteś poważnym człowiekiem. Dobrze wyglądasz, w łapie widzę, że no, z czterdzieści pięć przynajmniej. No szanujmy się, chłopie. Chłopie, szanujmy się.
Czyli nie pan Szpakowski.
No z kim ty rozmawiasz, chłopie? Gdzie ty jesteś?
Czyli pan Borek.
Mateusz. Od razu lepiej.
Witam serdecznie. <laughs> Trochę pomyliłem odwagę z odważnikiem.
Możemy, możemy powtórzyć. Yy, no, słuchaj, yy, trzeba czasami, wiesz, na pełnej, na pełnej petardzie, jak to mówią. Yy, jak się gra?
Jeszcze raz?
Jak się gra?
Bardzo ciężko z takimi zawodnikami jak wy, którzy trenują regularnie.
Tak, my grę trenujemy regularnie, na pewno.
No ale grasz w piłkę trochę chociaż.
No, skończyłem moją przygodę na juniorze starszym, więc wiesz, teraz to jest...
No my nawet, my nawet tam nie dotarliśmy. <laughs>
Ale widzę, że siła, masa i to jest też, kurde, ciężko was się przepchnąć, kurde.
Znaczy my jeszcze chyba nie mieliśmy okazji z wami zagrać.
To chyba teraz zagramy właśnie o, o Pietruszkę, nie.
Teraz mamy ten mecz.
To jest my.
Nie, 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 my, my teraz gramy z Wrocławiem.
Z Wrocławiem?
Chyba tak, no tak, tak tam nam orzekli, że gramy z Wrocławiem.
Czyli Poznań kontra Wrocław.
Poznań kontra Wrocław.
No i kontra Wrocław. Ja mam nadzieję, że kolejny remis już nie wchodzi w grę.
Wchodzicie na pełnej.
No teraz już wchodzę na pełnej.
Nie zamykać? Czy, czy zamknąć?
Zbigniew Robakiewicz, coś niesamowitego, legenda Widzewa Łódź, L K S-u, Legii Warszawa.
Brawo!
Człowiek, który po prostu no, wygląda fantastycznie. Panie Zbyszku, możemy...
Jestem Zbyszek, nie panie Zbyszku.
Zbyszku, mogę powiedzieć, yy, możemy powiedzieć ile, ile lat na karku?
Proszę bardzo.
sześćdziesiąt pięć?
No nie, jeszcze nie.
Nie, nie.
Skończyłem, skończyłem pięćdziesiąt osiem.
pięćdziesiąt osiem, matkę, no przepraszam najmocniej, ale rewelacyjna sylwetka po prostu, yy, tak?
Dziękuję. To też.
<laughs> Kurtuazja, kurtuazja, kultura. Były bramki.
Słuchajcie, tak, mieliśmy okazję też gościć u nas na, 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 na kanale przed, przed sekundką. Często bierzesz udział w takich charytatywnych turniejach?
Słuchaj, jak tylko mam czas, jak tylko mogę, to po prostu wbijam. Yy, taką, taka prywatna historia. Wczoraj wróciłem z San Francisco, bo tam spędzałem taki miesięczny, świąteczny, noworoczny czas z moją rodzinką.
I po prostu jestem na trochę takim jetlagu, więc te, te, teraz to dopiero u mnie bym śniadanko jadł.
Rozchwiany.
W każdym razie, no, nie mogło mnie tu nie być. Cudowny cel, pomagamy Natalii, ale naprawdę też fantastyczne grono zawodników, byłych piłkarzy, którzy widać, że naprawdę mają jeszcze ten entuzjazm. Czasami brzuszek przeszkadza, ale ta technika jest wciąż niesamowita.
Przeszkadza. No my nie jesteśmy byłymi piłkarzami, ale postaramy się do byłych piłkarzy dostosować i też wyhodowaliśmy, żeby były po prostu równe szanse.
No. Żeby... No właśnie, no właśnie.
Słuchaj, technika techniką, ale to są cały czas te nazwiska, które się obserwowało, jak się tyle od ziemi odrastało.
Marek Citko.
No, ma, wiesz,
No, być takim, być takim człowiekiem na parkiecie to jest zaszczyt.
Powiem wam tak.
Marek, Marek Citko jak Marek Citko, ale dla mnie Darek Dziekanowski, no to, to, to,
Jarek Dziekanowski.
Ale no, no, Ryszard Czerwiec.
to przecież tutaj, no dokładnie, to są same ikony, ikony sportu, no.
To są naprawdę...
Możemy pokazać? Mam ciarki.
No.
Ale my, my też, zobacz.
Macie, mam ciarki. Ja wiem, że to troszkę dla pewnie waszych młodszych widzów to brzmi trochę tak trochę boomersko, starszych.
Mamy starszych widzów właśnie. Po trzydziestce spokojnie.
Kurczę, to powiem wam tak. Dla mnie to jest całe dzieciństwo. Ci gości, właśnie Citko, Czerwiec, Dziekanowski, ro, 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 właśnie Robakiewicz, który tutaj był przed chwilą.
Robakiewicz.
Niedoceniony moim zdaniem mocno też.
Powiem wam tak, powiem wam tak. Normalnie mam ciarki, zobacz, mam ciarki. Bo ta pamięć emocjonalna, ta pamięć za dzieciaka, ona we mnie żyje i mnie to ukształtowało jako człowieka, słuchajcie, wiecie?
To się oglądało.
Pewnie oni już teraz przechadzają się po ulicach, często są nierozpoznawalni, bo wiadomo, e, ci, którzy byli małymi dziećmi, teraz już są nastolatkami i tak dalej, ale oni dla mnie są takimi no ludźmi, którzy mnie sportowo ukształtowali. Oni, oni wykreowali te emocje, które we mnie żyją.
A wiesz dlaczego? Sorry, bo przerwę ci. To byli ludzie, którzy dla nas byli ikonami sportowymi, a nie teraz dziewczyna, która pokaże.
Tak.
No i teraz doszliśmy do meritum, bo tak, ale to jest prawda, to byli ludzie, którzy coś wnosili jakąś większą, większą wartość.
Inspirowali, którzy inspirowali młodzież.
Ludzie, którzy większy, wnosili większą wartość, patrzyłeś na nich, podziwiałeś ich.
Dokładnie.
No a teraz no, obecnych celebrytów podziwiać raczej ciężko.
Kiedyś młodzież podziwiała sportowców, a teraz młodzież podziwia, no nie wiem,
Może podsumujmy to.
Ale mogę, a mogę wam coś powiedzieć tylko tak, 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 tak na koniec?
Pewnie.
Wiecie, co jest dla mnie najpiękniejsze? I powiem, że tutaj w Skierniewicach spełniam swoje jedno z, z piłkarskich marzeń z dzieciństwa. Że mogę sobie chociaż przez te parę minut pograć właśnie z takim Darkiem Dziekanowskim, z Markiem Citko, z ludźmi, do których ja naprawdę przed telewizorem wzdychałem, doprowadzali mnie do łez radości, jak y, pamiętna bramka Marka Citki w meczu Widzew Łódź Atletico Madryt w Lidze Mistrzów. Bramka prawie z połowy boiska.
z połowy boiska.
Ja, słuchajcie, płakałem z radości. Pamiętam ten mój stan emocjonalny. Ja dzisiaj z nim po prostu bark w bark, zabieram mu piłeczkę, on się do mnie uśmiecha, zbijam piąteczkę. To jest piękny moment.
Ty pamiętasz ten mecz? Ja znowu jak słyszę Citko, to pamiętam te bramki bezpośrednio z rzutu, z rzutów rożnych strzelane.
Z... To był, znaczy on był fantastycznym technikiem, wiesz? On był, on był, wiesz, on strzelił gola na Wembley, wiecie.
Technikę, tak.
Powiem wam tak, na pewno wasi widzowie, którzy interesują się sportem, pamiętają, końcówka lat dziewięćdziesiątych to był naprawdę parszywy okres dla polskiego sportu. Nie było nic. Nie było nic. My się zachwycaliśmy Markiem Citko, który strzelał gole w przegranych meczach. I wiecie co? Ten gość W plebiscycie w dziewięćdziesiątym siódmym roku został wybrany najlepszym sportowcem roku. Tylko dlatego, że strzelił kilka bramek, uwaga, w przegranych meczach, które zostały zapamiętane jako niesamowite emocje. Ale w całym sporcie była bieda. Nie było piłki ręcznej, nie, siatkówka była słaba.
Nic nie było.
No igrzyska, to zapaśnicy na igrzyskach w Atlancie, ale to było takie, że tak jednorazowe.
Mieliśmy judoków i ciężarowców.
Tak, ale to byli tacy, którzy przez, nie wiem, parę minut tam się na telewizorze pojawili. A on tutaj, i on doprowadził do sytuacji takiej, że, że naprawdę był takim, nie wiem, no takim pierwszym, później to był Małysz. Po ci...
Później była małyszomania i pudzianomania.
Tak. A, a tuż przed Małyszomaniem była Citkomania właśnie.
<laughs>
Dobra.
Słuchajcie, pozdrawiam wszystkich widzów.
Ja jestem, ja jestem właśnie, ja jestem właśnie owocem pudzianomanii.
Ja również. Ja również.
No, a ja też pamiętam te wszystkie, no...
Oczywiście, ale oczywiście, ja siadałem przed telewizorem, godzina czternasta trzydzieści czy piętnasta trzydzieści, T V N, obiad i strongmani.
T V N, obiadek i, i, i jak się nazywało?
Leciało.
Siłacze, siłacze.
Siłacze.
Siłacze, siłacze. To może coś tak na koniec głosem Mateusza Borka na pożegnanie.
No ale...
Matthew Boroma.
Matthew, Matthew Boro, po francusku.
Kolego.
Ja też.
Nie, nie, słuchajcie, słuchajcie, powiem wam tak. Ja troszkę głos straciłem, no bo nie ukrywam, daję z siebie wszystko, tak? Natomiast oglądajcie, wspierajcie i naprawdę podążajcie za prawdziwymi idolami. Za prawdziwymi idolami, nie, nie za jakimiś, wiecie, plastikowymi gośćmi, jeden, wiesz, drugi coś tam, wiesz, sobie wstrzyknie, coś drugi dopompuje. Kochani, trzymajcie się i uprawiajcie dużo sportu.
Leci.
Magdeburg. Magdeburg, Skierniewice.
Słuchajcie, jedna z gwiazd naszej drużyny, mocne wzmocnienie linii defensywnej, Tomasz Zadyma-Gromadzki, niedługo walczący na gali M M A Atak.
No z tym gwiazd to przesadziłeś, ale też na pewno nie jakiś mocny w składzie, w składzie piłki, ale nieważne.
No ja! To... Słuchaj, czekaj, to się, ta, to się tak zmontuje, że ja będę jak Ronaldo, a ty będziesz jak, jak Nesta, albo Maldini.
Tak jest. No, no to dziękuję. <laughs> Kochany, dzięki. No cóż, ale wiemy, w jakim celu to jesteśmy, szczytny cel, pomaganie, e, mi chodzi o zabawę.
Dokładnie.
Ja nie ukrywam, że też jestem jako sportowiec taką osobą, która e, daje z siebie wszystko w każdej dyscyplinie. Wiadomo, że w piłce mniej potrafię, ale to też nie znaczy, że odpuszczam, czy jak biegnę, czy kogoś mam pokrywać, czy coś. E, no ale też na przykład widzę, że jak, czy tu, jak dzisiaj gramy, czy jak w przygotowaniach, e, gdzie z chłopakami trenowałem, to biorą to jeszcze bardziej na poważnie. Tak jak ja w walce e, daję z siebie wszystko i tak biorę to poważnie walkę. Tak jak przyjdziemy na treningi, gdzieś tam pograć z kolegami, którzy gdzieś tam grają sobie wieczorami, to zauważyłem, że oni tam się oddają, denerwują, wyzywają, że ty, ty miałeś podać tu, to, to źle robi.
Żyją tym sportem.
Tak, żyją, no i ja ich rozumiem trochę, no bo to też jak wiem, jak ja sam e, walczę, moi trenerzy gdzieś tam w narożnikach krzyczą, kurczę, ten, ja też emocje oddaję, więc wiadomo, że każdy w swojej dyscyplinie, w swojej dziedzinie e, czuje to po prostu, nie? Ale piłka na pewno nie jest moja mocną domeną, no też nie dużo trenowałem.
Um, no ale wiadomo, we wszystkim być dobrym nie można, ale ważne, żeby za to być dobrym i pomagać.
No właśnie, być dobry pomagać. Słuchaj, ty jesteś zawodnikiem bardzo dobrym, jeżeli chodzi o, spo, o sporty walki. Przed tobą bardzo mocna e, walka z Hadasiem, też, też bardzo mocny zawodnik. Jak nastawienie?
No, znaczy ja powiem tak, no kurczę, jeżeli chodzi o nastawienie, mm, jest większy, ale ja walczyłem z większymi zawodnikami, walczyłem też na gołe pięści z większymi zawodnikami. Faktycznie jak patrzyłem na tych zawodników, mieli tam pod metr dziewięćdziesiąt sześć, dziewięćdziesiąt cztery, no to było to wrażenie takie wow na pewno, ale w momencie jak jest pierwszy gong, to to wszystko się zapomina. E, już tam nie patrzę, na przykład tak miałem przeciwnika leworęcznego, że jak stałem w narożniku, odwróciłem się czterometrowy ring, a on zrobił tak, zrobił krok, też miałem jego ręce przy twarzy, to sobie powiedziałem, o kurwa, jest pierdalny. <laughs> Teraz też, no już wiem, jak Paweł e, wygląda, stanęliśmy twarzą w twarz na e, filmach, na trailerach. E, no wiadomo, że tutaj też dużo ukłonu z jego strony w moją stronę, że jednak e, ten boks, że nie brudny boks, tylko sam czysty boks. Co prawda wiem, dodaliśmy, żeby też nie było, że ja nie jestem elastyczny, to dodaliśmy e, wielopłaszczyznową nowość e, rękawicy, że można uderzać, to już jest akurat w jego stronę ukłon. No ale też jest ukłonem w jego stronę na pewno kategoria wagowa dziewięćdziesiąt jeden kilogramów, gdzie ja walczyłem zawsze w boksie siedemdziesiąt siedem.
No teraz ile masz?
No nie, teraz mam więcej, przybrałem teraz, ale też brzuch jest wielki, nie?
Ja też.
No, to chodzi o to, że będę walczył e, masą, ale tak wiadomo, że no nie jestem naturalnie taki wielki, jestem gruby teraz, nie?
Jesteś naturalnie ciężki.
Ciężkie to tak, no ale mm, jej, no znowu fajnie, że wygra sport, na zasadzie takiej, że jak czytam komentarze ludzi, czytam to po prostu grzeje ludzi, te, te płyty grzeje ludzi po prostu, nie?
Grzeje, grzeje. W ogóle, w ogóle cała, cała gala M, M, M M A tak grzeje ludzi, bo to naprawdę jest bardzo, bardzo dużo ciekawych nazwisk tam się wyświetliło.
No.
Ja nie ukrywam, sam miałem propozycję też na, na tą nadchodzącą.
No i była jeszcze ciekawsza, no.
<laughs> Nie no, nie, czyli...
<laughs> Jeszcze mocniejsza.
Gdzie, mocniejsza, ja nie jestem jakimś mocnym zawodnikiem, żeby wzmacniać miałem.
Ale wiesz, no chodzi o wielkie nazwiska, mówimy o, o ogólnie o nazwiskach mówiliśmy, nie? No to faktycznie, że wiesz.
No bardzo mi miło, że tak mówisz, tak nie uważam, ale mam nadzieję, że na jakiejś gali, znaczy nie na jakiejś gali, na następnej gali się zobaczymy, no bo tu będziesz miał walkę wieczoru, ja się pojawię w roli, w roli gościa, w roli obserwatora.
Yy, zobaczymy tam, ale wiesz, może kiedyś uda się tak, że zawalczymy na jednym oktagonie, że ty wiadomo, jakiejś innej walce, ale nie, na jednej walce nie, nie.
Bo nie mieliśmy okazji nigdy, nigdy walczyć na jednej gali, nie, nie walczyliśmy.
Nie, ja miałem już takie wiadomo, że to na e, galach bokserskich walczyłem nawet na jednym ringu, tam
To panu nie będzie.
Nie wiem, jak trener bohaterów i Stomiec
Za
Nie, ogólnie to fajnie, że wpadliście na drugą połowę. Kurde balana, gdzie oni są?
Zatrzymali. To był celowy zabieg przeciwnika, żeby nas zatrzymać w tunelu.
No i zacznijmy od tej bramki, co? Robert Lewandowski, Panie. Po raz pierwszy, czy będzie bramka? Jest gol! Orlen na prowadzeniu w rzutach karnych. A teraz legenda Pogoń Łódź. Marek Sitko, czy będzie jeden jeden? Jest bramka! jeden jeden. A zatem gramy dalej. Radzikowski. Tu może być dużo siły w tym strzale. Jak to się skończy? Obok bramki! No i szansa teraz dla Pogoni Łódź. Daniel Mąka. Czy łodzianie wykorzystają tę sytuację, tę okazję? Mąka! dwa jeden. No i teraz, jak to powie Orlen? Chłopaki muszą strzelić, a więc bramka dla nich na otuchę. No już odchodzi, a on te karne strzelać potrafi. Także najsilniejszy działa. Daje Orlen. No i Sitko próbuje wyprowadzić z równowagi. Czy to pomoże? Bramka! No jeśli teraz Pogoń gra. Kibice są spokojne. Uwaga! Jest bramka! Pogoń wygrywa! Ale wielkie brawa dla
Słuchajcie, to pierwszy raz w takim składzie, siódme miejsce, panowie, chyba nie jest źle.
Szóste!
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 To nie będę zaniżał.
Pierwsze, nie szóste. Wszyscy mają pierwsze.
Najważniejsze tak jest, że pomogliśmy.
Tak jest, najważniejsze jest pomoc.
Jedyne z takich, jedyne co z takich nieprzyjemnych Czy bym powiedział, to transfer pana Wyszogrodzkiego był nieudany, bo spóźnił się na mecz i słabo grał, więc nie wiem, czy nie będzie
Na cały mecz się spóźnił.
Chciałbym tutaj zaznaczyć, że graliśmy mecz o finał, o wyjście do finału i dwóch kolegów dopiero dotarło na drugą połowę.
wydalony ze składu.
To jest skandal, to są kary!
I państwo zobaczą, że nie dość, że słabo gra, to jeszcze kapuje kolegów z drużyny. To jest, to jest nieeleganckie zachowanie.
To jest do kary! To jest do kary!
To jest, to jest cała nieprawda.
Sam mnie zakapowałeś przed chwilą.
Zrobili, podnieśli tak poziom, poziom.
Ale ja coś... Ale ja coś powiem na koniec. Panie Marku, to jest piłkarski poker.
Tak jest.
Zawiązaliśmy spółdzielnię i jeszcze wyszliśmy na tym lepiej.
O!
Oczywiście. Każdy zarobił, każdy zadowolony.
Tak jest.
Pan zobaczy, jaką on bukietę nosi, kurwa.
Zobacz. Kolega mi załatwił z Rosji.
Także trzymajcie się i myślę, że film się podoba.
Za, za tydzień będzie lepiej.
Tak jest. Za tydzień się bierzemy, za tydzień się bierzemy i wygrywamy.
Tak jest.